Jestem teraz na stoku w samochodzie i zanim będę jechać, bo zanim będę jeździć na stoku, bo w sumie to będzie bez instruktorów, będzie mój pierwszy raz w tym sezonie. I możemy zobaczyć książeczkę, bo mam, akurat jest taka, ale też mam inne. I tutaj mówią o tym, co trzeba zrobić przed sezonem, czyli tutaj jak wcześniej przeczytałem, to ogólnie trzeba przećwiczyć. Jak już jest zima, jest jeszcze przed sezonem, to warto poćwiczyć, żeby rozruszać mięśnie. Też oczywiście poszukać sprzętu, czy jest dobry i na przykład y, tutaj sprawdź w szafie, czy masz odpowiedni strój na narty. I też trzeba zobaczyć, czy narty i buty są dalej dobre, bo jeżeli nie pasują, to wtedy trzeba wymienić. I tutaj już przed w domu jeszcze przed założeniem nart yy, bo musimy przygotować narty do sezonu w serwisie narciarskim. Mamy ustawić wiązania oraz naostrzyć i nasmarować narty. I jeżeli nie mamy jakiegoś sprzętu, to trzeba go dokupić. Czyli na przykład buty są za małe, no to musimy go, musimy te buty wymienić. Kolejne to są pierwsze chwile na stoku narciarskim. Tutaj musimy najpierw się odpowiednio ubrać na jazdę na, do jazdy na nartach. Ja jestem akurat tak ubrany, a pod spodem mam jeszcze spodnie termiczne i taką o koszulkę. Też termiczną. I y, musimy sprawdzić, czy dobrze zapięliśmy buty, chociaż zazwyczaj się zapina najpierw tak słabo, a jak się już zaczyna jeździć na nartach, jak się już zapi- zanim się zacznie, jak już się dojdzie do stok i będzie się chciało zapiąć narty, to wtedy warto już dopiąć te narty, to warto dopiąć, dopiąć buty już. Kolejne to jest, o, żeby dobrze dopasować i wpiąć, wpiąć, wpiąć na buty do nart. Kolejne to też musimy dbać o bezpieczeństwo, czyli musimy mieć kask. No i oczywiście wiadomo, wszystko zapinamy, ubieramy kominiarkę i zakładamy kask. Oprócz tego zazwyczaj jeszcze w strojach narciarskich są takie o, takie, żeby nałożyć i jeszcze nakłada na, nar- na buty narciarskie, żeby wtedy, i wtedy się nie wsypuje śnieg. Kolejne to trzeba też słuchać poleceń obsługi wyciągu ratowników, ponieważ oni, no jak będzie awaria, to mogą zawsze zapowiedzieć, albo coś innego, że jest wypadek, to warto zawsze wiedzieć o tym na przykład.
Kolejne to są yy, rodzaje trasy. Można dobrać. Trasa niebieska to jest łatwa, trasa czerwona to jest bardzo trudna, to jest trudna, a trasa czarna to jest bardzo trudna. Na obrazkach można zauważyć, że niebieska no jest taka, nie ma tutaj żadnych przeszkód oprócz drzewa, na którym jest znak. Tutaj na trasie czerwonej oprócz drzewa, na którym jest znak, widzimy las i kamień, więc będzie na pewno ciężej. A trasa czarna to jest y, znak na, na słupku, raz, dwa kamienie i duży kamyk. I jak widać chyba jest taki dosyć stromy spadek, więc jest to raczej bardzo trudna trasa. Kolejne to jest y, to, co powinniśmy na wyciągu, zachowanie na wyciągu. Jeżeli jest orczyk, trzeba, nie można, oprócz tego, że kijki zawsze trzymamy w prawej ręce, czy tam w lewej, mamy po prostu trzymać kijki w jednej ręce. Kolejna rzecz to na orczyku nie jeździmy slalomem tak jak jeździmy normalnie, zjeżdżamy ze stoku, bo jedziemy ciągle przed siebie. A drugie to nie szarpiemy liną, czyli nie robimy jakoś tak, że tak, jakoś tak, bo wtedy pamiętam, że wtedy można jakoś tak podskakuje ta lina czy coś. I właśnie o to chodzi, żeby tego nie zrobić, bo przez to może być się awaria. I można, można zablokować orczyk. A na wyciągu krzesełkowym, jeżeli się jedzie na deskorol, jeżeli się nie na deskorol, co ja gadam, na snowboardzie jak się jeździ i jest wyciąg, ogólnie jakikolwiek wyciąg, to zawsze zapina się tylko, jeżeli, jeżeli się odpina nogę od, od deski, to zawsze musi być jedna na desce, bo inaczej to bo inaczej to można ją zgubić, a poza tym warto ją mieć obok siebie. A na wyciągu krzesełkowym dodatkowo trzeba mieć założoną tą deskę, bo jeżeli się jedzie z, z odpiętą, to ona może tutaj wyskoczyć i spaść komuś na głowę w najgorszym scenariuszu. A w takim lepszym to może spaść i będzie trzeba schodzić na sam dół, co też nie jest przyjemne, bo chcę zjeżdżać ze stoku, a nie schodzić. Kolejna rzecz to też się nie próbujemy gibać, bo jak na orczyku to jeszcze groziło tym, że można było zjechać w dół i zablokować orczyk, to tutaj można, można wypaść i można sobie coś zrobić, poważną krzywdę można sobie zrobić.
Oprócz tego na stokach narciarskich zawsze są też różne tabliczki, które, jeżeli są oczywiście różne trasy, tak, na przykład tak jak ja teraz jestem na tym stoku narciarskim, tutaj jest tylko jedna, są dwie trasy, jest mała i duża, ale nie ma, że się wjeżdża na samą górę i są dwie, że jest kilka poziomów tras, tylko są dwie trasy ogólnie. A jeżeli są różne poziomy tras, to wtedy zazwyczaj to, mus-, to są właśnie takie tablice informujące, jak wygląda zjazd. Tutaj widzimy, że najpierw się zjeżdża tak w dół, później się zaczyna taki zygzak i wyciąg. A tutaj widzimy, że to jest w miarę proste, nie ma żadnych zygzaków. Ym, kolejne to oczywiście na stoku narciarskim zjeżdżamy tylko na nartach, a zawsze stok narciarski jest odgrodzony liną i dzięki temu wiadomo, że na przykład obok, że obok stoku narciarskiego, gdzie jest odgrodzony li-, liną, można już zjeżdżać na sankach, czego na stoku nie można robić, i zjeżdżać na jabłuszkach. Bo na przykład tam widać y, tro-, trochę osób, które właśnie są y, bardziej po lewej stronie takiej czerwonej trochę liny i tam już można zjeżdżać na spokojnie z jabłuszek i z sanek. Ym, jeszcze w czasie jazdy trzeba zwracać uwagę na to, kto jedzie. Ym, y, y, trzeba zachować oczywiście, wiadomo, bezpieczeństwo. Jadąc na trasie narciarskiej, y, trzeba patrzeć na innych narciarzy. Trzeba patrzeć, czy jedzie ktoś na, y, z do-, y, trzeba patrzeć, czy ktoś jedzie z dołu, bo jeżeli jedzie, to można na niego wjechać, a zawsze warto zachować odstępy. A też trzeba patrzeć do góry, czy ktoś nie jedzie z góry, bo wtedy może ta osoba może nie wiedzieć o tym, że zjeżdża, że wtedy się zjeżdża, że ktoś zjeżdża z dołu i może dojść do jakiejś kraksy, czego zawsze się chce unikać. <clears throat> I oczywiście przed wyciągiem <clears throat> zawsze trzeba zwolnić, żeby nie wolno, nie wjechać w siatkę, a co najgorsza w tłum, który stoi w oczekiwaniu na orczyk, krzesełko. Tutaj są różne znaki, jak na przykład y, nakaz jazdy w prawo, w lewo i wprost, zakaz schodzenia pieszo, na zjazdy, jazdy na sankach, na snowboardzie jazdy, pod, y, podchodzenia na nartach, jazdy na nartach, jazdy skuterem śnieżnym i oczywiście stop. Tutaj są ostrzegawcze. <clears throat> Zwężenie na trasie, skrzyżowanie tras, niebezpieczny skręt w lewo i w prawo, a tutaj jest prawa. Skrzyżowanie z trasą wyciągu o wysokim prowadzeniu liny, pracujące urządzenie naśnież- zaśnieżające, niebezpieczeństwo wypadnie, wypadnięcia z trasy lub spadnięcia, uwaga piesi, inne niebezpieczeństwo, teren zagrożony lawinami i y, bezpośrednie zagrożenie lawinami, dalsze przejście lub przejazd zagraża życiu lub zdrowiu. I znaki informacyjne to są yy, punkt ratownictwa narciarskiego. To był chyba numer, pamiętam, że gdzieś na którejś stronie był numer. O, sześćset jeden sto trzysta to jest numer. Yy, oczywiście można, albo jeżeli się jedzie samemu i jest się gdzieś w górach, a nie na takim małym wyciągu na przykład, to można zadzwonić, jeżeli się ma telefon, a jeżeli się nie ma, można poczekać na drugą osobę, żeby powiedzieć, jeżeli by nie wiedziała, żeby zjechała na dół, poprosiła obsługę wyciągu, żeby podjechała na wyższe miejsce, żeby podjechała do tego i tego miejsca, bo ktoś się tam wywalił tak tragicznie, że była jakaś taka niefajna trasa. Oprócz tego tutaj są jeszcze oznaczenie lewej granicy narciarskiej trasy zjazdowej i oznaczenie prawej granicy narciarskiej zjazdowej, e, oznaczenie przebiegu na, e, trasy narciarskiej, zjazdowej lub nartostrady, oznaczenie przebiegu narciarskiej trasy zjazdowej lub... Czyli ogólnie tu jest e, numer trasy. To akurat pamiętam, że takie numery były w Alpach. Pamiętam, że to było przydatne, jeżeli się było z instruktorem albo z kimś, że można było powiedzieć, że dobra, to my już idziemy na trasę numer cztery, jak wy zjecie, to jedźcie na trasę numer cztery. I jest to lepiej, do, le, łatwiej się wtedy da zlokalizować różne miejsca. I są też oznaczenie, też jest numer trasy i jeszcze jest yy, i możliwością, yy, czyli nazwa trasy jeszcze i ostrzeżenie przebiegu trasy biegowej. Na stoku narciarskim oczywiście wiadomo, że nie możemy się, nie zatrzymujemy się na środku trasy, tylko jeżeli, jeżeli nie potrzebujemy się zatrzymać na środku trasy, to akurat pamiętam przykład z, kolonii, z półkolonii, na których byłem. Byliśmy wtedy tydzień, byliśmy na, jeździliśmy na nartach i pamiętam, że kolega, z którym byłem, to mówił, że jeden chłopak z jego, z jego, z jego drużyny tam To on na początku mówił, żeby założył gogle, ale nie chciał. Ale jak zjeżdżał, to zatrzymał się na środku stoku podobno i za, żeby założyć gogle, a powinien, a powinien zjechać na bok, bo jeżeli ktoś by jechał szybko, mógłby nie wyhamować, a na stoku zazwyczaj się zjeżdża. Więc jeżeli jest to potrzebne, żeby założyć gogle na przykład, albo coś innego, to trzeba zjechać na bok trasy, na przykład do barierek. Jeżeli tutaj nie, nie róbmy sztucznego tłumu w miejscu, gdzie jest wypadek. Zawsze to nie jest no, według mnie, bo tutaj tak nie ma za bardzo określone dlaczego. Po prostu według mnie to jest niepotrzebne, a jeżeli jest duży tłum, to może być tak, że każdy patrzy, ale nikt na przykład nie zjechał, żeby zadzwonić, żeby powiedzieć obsłudze wyciągu, żeby podjechała do tego miejsca. A to może nie być najlepsze wtedy. I jeżeli będzie wypadek na stoku, to jak się zachować? Jeżeli sobie jeździmy, patrzymy, widać nasz wąs i duże oczy. Patrzymy, widzimy, że ktoś leży, możemy podjecha- możemy podjechać i zobaczyć, co się dzieje i pomóc. Jeżeli, jeżeli to jest jakieś, jakaś gorsza sytuacja, a nie, że na przykład się wypięła, na przykład, że wypięła się narta i taka mała pomoc, że o, podjadę pod nartę i tobie podam, tylko na przykład coś się gorszego stało, że na przykład ktoś zemdlał czy coś. Tutaj muszę przemilczeć, bo pociąg jedzie. Dobra, chyba już jest wystarczająco cicho. Jeżeli jest coś takiego, że ktoś się wyrzu- wywa- że ktoś się wywa- wywalił na nartach i nie tyle co się wypiął z nart i na przykład wszystkie rzeczy mu poleciały w wszystkie strony, w które mogły, ale na przykład coś się tej osobie stało, że na przykład zemdlała, czy jakiś inny wypadek, wtedy trzeba wziąć narty i zrobić taki X, żeby każdy narciarz, który będzie przejeżdżał, widział, że coś tutaj się dzieje i żeby, że trzeba uważać, że za tym znakiem trzeba uważać. Tak jest też, tak też jest na drogach. Jak się jedzie, to stają te specjalne samochody i wiadomo wtedy, że coś się stało, albo są też takie różne gadżety, z tego co wiem. Po prostu się je stawia na drodze, które, i one są bardzo widoczne, bo mają światełka i odblaski. I to jest dokładnie ta sama sytuacja. I tutaj właśnie jest też ten numer sześćset jeden sto trzysta. I Ten. I ostatnie, jeżeli jest się drugą osobą, to to w sumie co mówiłem na początku, można zjechać, zapamiętać mniej więcej miejsce, że na przykład słup numer pięć, bo zazwyczaj słup, słup, na których jest zawieszony orczyk na przykład, albo krzesełka, zazwyczaj są oznaczone numerami i wtedy można na przykład powiedzieć, że niedaleko słupka numer trzy ktoś, się, ktoś miał wypadek i wtedy obsługa może podjechać skuterem i ruszyć na pomoc. I to będzie w sumie omówienie, całe omówienie dwudziestu sześciu, y, dokładnie dwadzieścia trzy strony. Y, omówiłem, y, omówiłem dwadzieścia trzy strony de, y, dekalogu narciarskiego. Y, a teraz idę jeździć na nartach.